Cześć! Dzisiejszy film będzie kolejnym 24-godzinnym testem pomadki i dzisiaj wybrałam wibo Million Dollar Lips w kolorze 4, czyli takiej klasycznej czerwieni. I ja kupiłam ją podczas ostatniej promocji w Rossmannie i gdy wspomniałam, że planuję zrobić ten test, to dostałam kilka komentarzy, że jest on bez sensu, ponieważ na samym opakowaniu jest napisane, że wytrzymuje ona tylko 4 godziny i rzeczywiście jest tutaj napisane, że to matowa pomadka do ust z formułą długotrwałą do 4 godzin, ale muszę przyznać, że od razu jak tylko pierwszy raz ją nałożyłam na usta, a potem próbowałam ją zmyć, to wiedziałam, że na pewno wytrzyma ona dłużej niż 4 godziny i jestem trochę zaskoczona, że producent postanowił to właśnie napisać na opakowaniu, ponieważ 4 godziny jak na matową pomadkę w płynie to jest bardzo krótko. Więc jeśli chcecie zobaczyć, czy naprawdę wytrzyma ona tylko 4 godziny, to zapraszam do oglądania. Ale zanim rozpocznę ten test, to jeszcze przeczytam, co producent pisze na swojej stronie na temat tego produktu. Pisząc, że jest to matowa pomadka do ust z długotrwałą formułą, doskonała aksamitna konsystencja gwarantuje precyzyjne pokrycie, matowe wykończenie sprawia, że usta wydają się pełne, wyraziste i kuszą swoim urokiem. Bądź gotowa na spektakularny efekt matowych ust. I kosztuje ona 13,79, jest to jej pełna cena, za którą można ją dostać w Rossmannie.
I tak wygląda ta pomadka po 24 godzinach. Myślę, że producent, pisząc, że utrzyma się tylko 4 godziny, trochę nie docenił jej możliwości. Wyglądała bardzo dobrze do czasu obiadu, czyli przez około 6 godzin, ale myślę, że żadna szminka nie wygląda idealnie po zjedzeniu aż dwóch posiłków. Mam do niej jednak jedno poważne zastrzeżenie, ponieważ przez pierwszą godzinę, może nawet trochę dłużej, była ona dosyć klejąca, co sprawiło, że jest jedną z najmniej komfortowych, które testowałam do tej pory. Ale po właśnie około godzinie to uczucie kompletnie zniknęło i potem nosiło się ją bardzo dobrze. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli macie jakieś propozycje pomadek, które mogę przetestować w kolejnych odcinkach z tej serii, to oczywiście dajcie mi znać w komentarzach. I jeśli ten filmik był dla Was pomocny, to zachęcam do subskrybowania i do zobaczenia. Cześć!